Ja wiem, pewnie macie to w dupie i w ogóle, ale tak sobie losowałem skrzynię, bo sobie właśnie kupiłem 7 za 8,15. Ta, podrożało, ale mam AWP na. Zajebiste, co nie? No. Ja patrzę na wygląd, nie na cenę, no wiadomo, ale akurat wygląd ciekawy, wszystko rocznikarski wygląd, no to i tak git. No. No i to jest ostateczny wynik, nie? Oczywiście dodałem, bo to jest jako pierwszy AWP, a jeżeli nową broń mam jako skin, no to zawsze robię tak, żeby wyglądało na pierwszą na pewno, prawda? Ledwo co zyskałem AWP, a już jest kopia. I tak nieźle. Tym razem M4A1S. No nieźle. Dobra, to w sumie tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i narka.